Rolnicy wyjechali dzisiaj na zachodniopomorskie drogi. Tak było m.in. na drodze krajowej numer 10, a protest miał odbyć się też na S3. Tak się jednak nie stało, bowiem lokalni samorządowcy nie wydali na to zgody. Tym samym rolnicy przenieśli się do Pyrzyc. Dlaczego do Pyrzyc? A bowiem to tutaj są najbardziej cenne i najbardziej żyzne gleby w kraju. O tę ziemię trwała walka rolników ze spółkami z obcym kapitałem podczas pierwszego rządu Donalda Tuska. Ale teraz nawet tutaj rolnicza produkcja się nie opłaca, bowiem ceny w skupach są tak niskie, że po prostu gospodarstwa rolne stają się nierentowne. Tym samym rolnicy domagają się interwencji państwa, czyli rekompensat do zbóż, warzyw i owoców.
W tym roku dokładamy do każdego hektara to, co się dzieje na rynku ziemniaka, czy kapusty, czy czegokolwiek innego. Widzimy te samozbiory. To jest coś po prostu nie do przyjęcia. Jeżeli nie będzie żadnej ingerencji ze strony rządu, żeby te rolnictwo uratować, no to rolnictwo nasze wewnętrzne będzie padać, tak? Bezpieczeństwa żywnościowego nie będzie, a na półkach będą, no nie oszukujmy się, towary, które są, no nazwijmy to rzecz po imieniu, rakotwórcze.
Nieodpowiedzialność jest komisarzy Unii Europejskiej. Ci ludzie po prostu, nie wiem, czy oni pracują dla usług jakiejś korporacji, bo to nam to rolnikom tak to wygląda, tak jakby po prostu ktoś zadecydował, żeby to rozwalić i takie gospodarstwa jak nas rodzinne nie są w stanie tak działać, jak teraz jest.
To oczywiście najpilniejsze problemy rolnicze, które wymagają natychmiastowej interwencji państwa, ale podczas protestu, podczas zgromadzenia rolnicy apelowali także do prezydenta Karola Nawrockiego, aby ten nie podpisywał ustawy powołującej do życia Park Narodowy Doliny Dolnej Odry, którą przegłosowała koalicja 13 grudnia. Według rolników ten park dla środowiska nic nie wniesie, a zwiększy jedynie biurokrację. Pyrzyce, Kamil Nieradka, Republika.